Witajcie kochani, dzisiaj jest 30 październik, jest przepięknie, przeciepło. Przyjechałem do przyczepy, żeby ją ustawić już na zimę. Dużo jest rzeczy, co trzeba zrobić. Przede wszystkim wziąć, umyć, co się tam gdzieś nakleiło, pobrudziło i tak dalej, ale to są drobiazgi. Najważniejsze w takim podstawowych sprawach to jest odsunięcie materacy od ściany, żeby był przewiew, wszystkie szafki mają być pootwierane, spuszczona woda, chociaż ja po każdym wyjeździe spuszczam zawsze wodę, jedynie ze spłuczki jeszcze spuścić wodę. No i przy okazji przyjechałem tutaj puścić drona. Puścić drona zawsze mam taką chęć, swoją przyczepkę trzymam u moich przyjaciół i mam chęć puścić drona, a że przy okazji dzisiaj pokażę Wam, paczuszka przyszła. O, zaraz chwileczkę. O. Przyszła taka paczka. Moment. A co w niej jest? No, nie będę tak ekstra filmować i tak dalej, nie? Ale kupiłem, proszę ja Was, płozy. Płozy do zamocowania pod spodem pod drona i często latam nad różnymi jeziorami, nad wodą i zawsze mam gdzieś tam z tyłu głowy, że a jakby tak się zepsuł i spadł, to się utopi. A tak jednak to jest niezatapialne i chcę to dzisiaj wypróbować, jak dron będzie latał z takimi płozami. Więc ten film na pewno puszczę nie od razu, nie zaraz, nie wiem jakaś tych, mam pewną kolejkę taką już na YouTubie wgranych tych filmów, raz na tydzień puszczam. No i na pewno on też będzie, jeszcze z tak sympatyczną, piękną pogodą jak dziś. Aż chciałoby się gdzieś pojechać, no ale niestety to już wyjazdy zostawiamy na wiosnę. Zapraszam do góry i widoki z góry, z drona.
I tak, kochani, to jest takie, widzę, że to wszystko takie proste na klik. Dwie śrubki. Tu jest taki otwór, przez który będę włączał i wyłączał drona. O, jak nacisnę, to widać jest. W tej chwili wezmę, wymienię sobie akumulator, bo wczoraj latałem i zostało mi dwie kropeczki, ten ma 4. O. Założymy to. Ten spód jest, widzę, na klik. O. Tak, nie. O, tak to pasuje, żeby można było ściągnąć tą ochronkę. Tutaj są śrubki od spodu. Przykręcamy dwoma śrubeczkami. Teraz mamy na klik, jak mówiłem, 4. I teraz tu wkładamy te płozy. O. Czy jeszcze do przodu, to zobaczę, czy to później kamera nie będzie chwytała. Mniej więcej po środku to zostawię. O. I tak to będzie wyglądało. Będzie miał dron lepsze lądowanie, przedłużenie tego wszystkiego, a jednocześnie będę mógł robić ujęcia, wystartować z wody i zlądować na wodzie. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. To jeszcze próby przede mną i do zobaczenia.
I'll be right behind you, Josephine. I won't leave you waiting in between. And the cigarette you bummed from me is almost burning out. You suck it till your fingers burn and then you throw it on the ground. I'll be right behind you, Josephine. Even after everything we've seen. In this sterile room with blinding lights and faces pointing down. I only wanna scream, scream, but still I just can't make a sound. Now hold my hand, I hold my breath. There's nothing in this world we really own. And Jesus Christ, if you tore my heart out, the only thing I'd feel is less alone, less alone. I'll be right behind you, Josephine. I won't leave you waiting in this dream. While you watch the people speaking words you can't quite comprehend. You ask me if I'd pinch you, but my fingers wouldn't bend. I'll be right behind you, Josephine. Just like I was when we were 17. I guess it's only been a year, but still it feels like 34. I don't feel like I am living in the same skin anymore. Now hold my hand, hold my breath. There's nothing in this world we really own. And Jesus Christ, if you tore my heart out, the only thing I'd feel is less alone, less alone.
I'll be right behind you, Josephine, even when my soul's an amputee. And my bleeding heart is sinking in the lake inside my chest. So I grab what I can cling to and I leave behind the rest. Now hold my hand, I'll hold my breath. There's nothing in this world we really own. Jesus Christ.